Fuck sanitizing, cause I'm a virus. So dirty like the old Osiris. I never tiptoe when I'm on papyrus, cause my words bleed through, band-aids can't hide this.
Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z naszej przygody z Ultimate Team. Dziś, dziś przyszedł czas na składanie składu Ligue z Ligi Francuskiej. Jak widzicie, na trenera mamy Roberto Di Matteo, formacja najdroższa i najlepsza, czyli romb, czyli cztery jeden dwa jeden dwa. No i dobra, może zacznijmy sobie od bramki, ale najpierw sobie ustawimy ligę. Okej, i tak będzie zdecydowanie wygodniej. Na bramkę mamy Sirigu, Sirigu, nie mam pojęcia, jak się go czyta. W każdym razie P S G chyba najlepszy zawodnik po Mandandzie, którego właśnie się zastanawiam, czy go licytować za osiem ka. Ale jeszcze zobaczymy. Na prawej stronie Gregory van der Wiel, Holender, osiemdziesiąt pięć tempa. Na środku mamy e, Alexa, e, Nkulu. Shit. O fuck, zaspoilerowałem wam trochę. E, dobra, może zrobimy taki bajer. Mamy jeszcze Sako. I jeszcze... E, kto to tam był? Abenogur. Nie mam pojęcia, jak się on nazywa. Mm, no ale cóż. E, w pierwszym składzie będzie grać chyba Nkulu i Alex, ale nie wiem, czy nie dać Sako do pierwszego zamiast Alexa. No nie wiem, damy Alexa, żeby tak ładnie wyglądało, że wszystkie karty błyszczące. Na lewej stronie, no i w Ligę nie ma jakiegoś takiego super zawodnika, jeżeli chodzi o... E, no, o Francję, o, o lewą obronę. No więc co? Francja i Gael Clichy. Tak jest. Okej, środkowy pomocnik defensywny, ale narodowość już normalna. I Liga. Mavuba na środkowym pomocniku defensywnym. Prawa strona, no i tutaj was zaskoczę. Inform nie jest jakiś super fajny, najlepszy, ale osiemdziesiąt tempa, osiemdziesiąt cztery driblingu, w miarę statystyki. No, a czarna karta zawsze ładnie wygląda, nie? Eee, jeszcze mamy Meneza z Beastów. Eee, i już pytało się wiele osób, dlaczego Menez jest w Beastach. Po pierwsze, ma teraz taką, taki spadek formy. Po drugie, ee, no, on nie umie strzelać. Z dystansu, z czegokolwiek, po prostu nie umie. A jego główki są po prostu <laughs> żenujące, no ale mniejsza z tym. Eee, okej, dobra. Wracaj tutaj na swoje miejsce. Lewa pomoc! Lavezzi i Nene.
Mm, Nene na ławkę, a Lavezzi do pierwszego składu. Lavezzi naprawdę bardzo szybki jest ten zawodnik. E, dziewięćdziesiąt trzy tempa ma, tak jest. dziewięćdziesiąt driblingu, więc myślę, że dobrze. Skrzydłowy pomocnik ofensywny. Pastore bądź Lucas. Lucas w pierwszym składzie będzie grał. A Pastore na ławkę rezerwowych. No i powoli się przesuwamy coraz wyżej, coraz wyżej. Idziemy. E, czas na atak, czas na atak. Kogo my tutaj mamy? Lopez. Remi. I Aubameyang z dziewięćdziesiąt trzy tempa ma, yy, na ławkę rezerwowych, bądź czasem jak skoczy do pierwszego składu, myślę, że bardzo dobrze. Mm. No i co? Tak się prezentuje mój skład. Yy, tutaj jeszcze właśnie tutaj mi brakuje tego jednego zawodnika. Em, no ale na razie mnie nie stać na lepszego, e, na atak, bo Ibrahimowicz, no to, to trochę by było... No trochę on chodzi mimo wszystko, tak osiemset ka to nie, nie jest, nie wpada tak po prostu na raz. No i myślę, że tutaj ewentualnie to, tego Mandandę by się, ym, by można było go umieścić. Ale przejdźmy właśnie tutaj do... Nie wiem czego licytować. Ze siedem ka tak sobie przeliczyłem, że można go kupić. dwadzieścia minut do końca, więc siedem ka, no to, to tak akurat. Em, no i co? Tak się prezentuje mój skład z Ligi Francuskiej. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia po skrócie spotkania. Rozegramy sobie meczyk tą drużyną, no i na razie. No i mamy skład przeciwnika, jak on wygląda, no ewidentnie robiony pod Ligę Niemiecką. Atak Ed Wayne i Miroslav Klose, no tylko to jest taki wyjątek, ale i tak się dobrze rozumie z Mario Götze, bo w końcu jest Niemcem. No ale przejdźmy do skrótu spotkania, mamy tutaj osiemnastą minutę, Elia na skrzydle, El, Elia dośrodkowuje niefortunnie, broni, broni nasz bramkarz, no i Miroslav Klose już się nie pomylił przy dobitce, no i w dziewiętnastej minucie przegrywamy zero do jednego.
Teraz taką łatwością uwolnił się spod opieki. Szybki, nikt go nie... Co znaczy uderzenie z pierwszej piłki? Ale też podkreślmy znakomitą asystę. Bramkarz nie przytrzymał piłki, która wylądowała prosto pod nogami przeciwnika, a ten nie zmarnował okazji.
Okej. Stary, to była zwykła dobitka. O, dobra. E, ale walczyliśmy. Tutaj mamy dwudziestą szóstą minutę. Do piłki dochodzi Lopez. Lopez. No i niestety musiałem zrobić coś, czego bardzo nie lubię, ale no musieliśmy strzelić tą bramkę.
No i mamy bramkę wyrównującą.
No jeszcze mało brakowało, żeby Lucas nie strzelił tej bramki, bo tam w obrońcę się wrąbał.
Ależ bramka w Tak, wielkie brawa za ten strzał, ale podanie otwierające drogę do bramki było fantastyczne.
No ale ostatecznie piłka znalazła się w siatce w dwudziestej siódmej minucie. No i remis jeden do jednego.
dwudziesta ósma minuta, Lavezzi podaje do Remiego, Remi oddaje do Lavezziego, Lavezzi gubi obrońcę i Lavezzi widzi wysuwającego się bramkarza, oddaje do naszego informa, a nasz zawodnik, z, nasza czarna karta pakuje piłkę do siatki w dwudziestej dziewiątej minucie.
No, wcisnął się były obrońca piłki. Ależ są skoncentrowani i skuteczni.
No i bardzo szybko strzeliliśmy dwie bramki, a co za tym idzie, wygraliśmy cały mecz dwa do jednego.
Bramka po bramce. Przepiękne trafienie z dystansu. Bramkarz zupełnie się tego nie spodziewał.
Siemanko, witam się z wami po meczu z F C Cannstatt, chyba tak? Chyba z jakimś Niemcem graliśmy, nie wiem, ale podejrzewam po składzie również. E, no cóż mogę powiedzieć, na początku nasz przeciwnik strzelił e, bramkę, potem my strzeliliśmy dwie bramki i do, nie wiem, do sześćdziesiątej minuty tak napieraliśmy, tak nam nic nie wychodziło, że masakra, a pod koniec nasz przeciwnik walił po prostu z każdej strony, a Siriju wyciągał wszystko, z czego się bardzo cieszyłem. Okej, i mamy kolejne trzy punkty w pierwszej lidze, mamy już siedem punktów. Ta, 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 to blow. Zobaczmy, czy tutaj, czy jak tam man, jak ten manda. O, patrzcie, jak się pięknie mecz skończył. pięćdziesiąt trzy sekundy. Może będziemy mieli lepszego bramkarza. Chociaż Sirigu naprawdę zasłużył na miejsce w pierwszym składzie po tamtym spotkaniu. Ale zobaczymy, zobaczymy. No jak to tylko jedna gwiazdka sztuczek. Rozegrane gry dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć to u nas będzie miał jubileuszową trzysetną grę rozegraną w naszym klubie. Mm. I żółte kartki wyłapał. Myślałem, że to bramki i dlatego się zdziwiłem. Mm, no dawaj, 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 te czternaście sekund. sześć sekund. A pokazać wam sztuczkę? Patrzcie. trzy sekundy. dwa, jeden. Okej, Mandanda zawitał w naszym składzie. Już ciebie dajemy do pierwszego składu. Tylko musimy najpierw ciebie dać tu, a stamtąd potem usunąć Hazarda, bo musiałem sobie dać jakiegoś zawodnika, żeby móc rozegrać tamtym składem pełnoprawny mecz. Okej, jeden Hazard, usuwamy cię ze składu. Tutaj cię po prostu podsuniemy do przodu. Tych zawodników taki zrobimy z nim, z nim myk. A no i ostatecznie właśnie dałem zagrać Sako w pierwszym składzie, a nie Aleksowi. Sako jest szybszy, siedemdziesiąt pięć tempa, Alex ma pięćdziesiąt cztery tempa, no jak wiadomo w Ultimate się głównie właśnie liczy tempo, więc postawiłem na Sako, mimo że nie jest błyszczącą kartą. No i co mo-, y, jakich zawodników mogę pochwalić po tym meczu? Zdecydowanie Lavezziego, nasze skrzydła, Lavezzi i nasz Infor, Bo the Bulls, nie mam pojęcia jak się nazywa. E, świetnie grali i to mogę powiedzieć na wstępie, że naprawdę bardzo dobrze mi się nimi grało.
No i co? Tak się teraz prezentuje już chyba e, cały mój skład. Tutaj no na lewej mamy taką leciutką hybrydę, tak zajeżdża hybrydą lekką, bo mamy Clichy'ego z ligi angielskiej, ale jest z Francji. E, no i co, no i co, no i co? Tak się prezentuje skład. Hmm. Co mogę więcej powiedzieć? E, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zapraszam na mojego fanpage'a, bo wpadłem ostatnio na jakiś pomysł, że możemy tam robić jakieś różne gry i zabawy, oprócz dodawania informacji, co się dzieje na moim kanale. Ostatnio wybieraliśmy sobie jedenastkę roku. E, no było trochę zmian w porównaniu do jedenastki, która miała miejsce wcześniej. No i co, zapraszam was na fanpage'a. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i co, na razie!